Natalia Barańska, witam Państwa w magazynie miejskim. Radni miejscy przeznaczyli kolejne pieniądze na zaprojektowanie terenu po byłym poligonie w Straszęcinie. Stypendia Marszałka Województwa Podkarpackiego dla najzdolniejszych uczniów. Muzykomania dla każdego. Do dwustu trzydziestu pięciu tysięcy złotych zwiększyła się kwota, jaką miasto Dębica przeznaczy na wykonanie projektów budowy ulic wraz z niezbędnym uzbrojeniem terenu byłego poligonu w Straszęcinie.
Miasto Dębica jeszcze za poprzednich władz podpisało umowę z gminą Żyraków, w której zobowiązuje się wykonać projekt budowy ulic na terenie byłego poligonu w Straszęcinie.
My jesteśmy zobligowani do zainstalowania, przygotowania całej infrastruktury na tym terenie. Jest to bardzo kosztowne. Przewyższyło to moim zdaniem co najmniej trzy czterokrotnie kwotę, za którą, którą uzyskaliśmy ze sprzedaży tych działek. Dlatego spotkaliśmy się z przedstawicielem samorządu gminy Żyraków i ustaliliśmy pewne przedsięwzięcia, czyli że my przygotujemy pewną dokumentację, opracujemy, która im będzie służyć do pozyskiwania pieniędzy.
W kwietniu Rada Miejska upoważniła burmistrza miasta do zaciągnięcia zobowiązania finansowego w wysokości dwustu tysięcy złotych. Po przeprowadzeniu postępowania przetargowego okazało się, że kwota będzie jeszcze wyższa, dlatego miasto zaciągnęło kolejne zobowiązanie finansowe.
Jeżeli odstąpimy od tej umowy, to wydaje mi się, że gmina Żyraków może wyjść na drogę sądową.
Przypomnijmy, że w dwa tysiące osiemnastym roku Rada Miejska w Dębicy wyraziła zgodę na przystąpienie do realizacji tego zadania. Jednak przedłużające się uzgodnienia z właścicielami gruntów oraz sieci spowodowały, że opracowanie dokumentacji projektowej tego terenu nie jest możliwe w tym roku. Finalizacja wydatków będzie przeniesiona na kolejny rok budżetowy, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty.
Kilkudziesięciu młodych ludzi z województwa podkarpackiego otrzymało stypendia w ramach programu Nie zgubić talentu. Uroczysta gala z tej okazji odbyła się w Domu Kultury Mors w Dębicy.
W pięknej, nowoczesnej sali widowiskowej Domu Kultury odnowionego dzięki funduszom europejskim przystąpiono do ceremonii wręczania stypendiów przez marszałka województwa podkarpackiego. Program stypendialny Nie zgubić talentu jest przeprowadzany przez Urząd Marszałkowski w Rzeszowie już po raz dwunasty.
Ten talent trzeba wyłowić, znaleźć, nie zagubić. Trzeba nad nim jeszcze pracować. To jest wielka rola i zadanie rodziców, wychowawców, ale i także samorząd musi te osoby dostrzegać. Niektóre osiągnięcia są zadziwiające. Po prostu często nie wiemy, że mamy tak zdolną młodzież na Podkarpaciu. Trzeba ją szukać i trzeba ją po prostu nagradzać.
Stypendia zostały przyznane za wybitne osiągnięcia artystyczne dla trzydziestu dwóch uczniów, za wybitne osiągnięcia naukowe dla siedemdziesięciu ośmiu uczniów, nagrody pieniężne na łączną kwotę stu tysięcy złotych dla osiemdziesięciu uczniów za osiągnięcia indywidualne.
Przede wszystkim za Olimpiadę Wiedzy Ekonomicznej, za Olimpiadę Wiedzy o Polsce i Świecie Współczesnym oraz Olimpiadę Wiedzy o Biznesie i Innowacjach. Chciałbym zostać ekonomistą, najlepiej wykładowcą akademickim na jakimś prestiżowym uniwersytecie, czy to w Polsce, na przykład w Szkoła Główna Handlowa, czy za granicą. Takim moim marzeniem jest uniwersytet w Cambridge w Anglii.
Wśród nagrodzonych przez marszałka województwa znaleźli się uczniowie z Dębicy, między innymi Jakub Stelmach z Zespołu Szkół imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego. Kuba, za jakie osiągnięcia otrzymałeś dzisiaj stypendium od marszałka województwa?
Za udział w konkursach z Polski ogólnie i z zagranicy, w tym hackathon w Rzeszowie był i Code Quest.
To jest konkurs techniczny? Na czym dokładnie polega?
Polega na ogólnie siedzeniu przed komputerem i programowaniu przez powiedzmy tam na przykład trzy godziny, czy tam dwadzieścia cztery godziny i zdobyciu jak największej liczby punktów bądź zrobieniu aplikacji, która zadowoli jurorów i wygra konkurs.
Piękną oprawę uroczystości stanowił chór z Mielca, który wykonał kilka pieśni a cappella.
Miłośnicy muzykowania z naszego regionu mogą wziąć udział w warsztatach wokalno-instrumentalnych, jakie odbywają się w Domu Kultury w Nagawczynie.
W Domu Kultury w Nagawczynie niemal codziennie rozbrzmiewa muzyka, a wszystko to za sprawą Eweliny Krawiec, która kocha muzykę i postanowiła dzielić się swoją pasją z innymi. Wszyscy zainteresowani światem dźwięków mogą tutaj między innymi doskonalić swoje umiejętności muzyczne lub uczyć się śpiewu oraz gry na instrumentach.
Muzykomania gromadzi osoby utalentowane wokalnie, jak i instrumentalnie. Są to zajęcia dla osób początkujących i bardziej zaawansowanych. Jeśli chodzi o rozpiętość wiekową, no to Od mniej więcej piątego roku życia do dziewięćdziesiątego dziewiątego powiedzmy. Do kogo adresowane są te zajęcia? Głównie do osób, które kochają muzykę. Natomiast y, muzykomania jakby pomaga spełniać marzenia przede wszystkim osób y, starszych, y, no, a dzieci z kolei y, wprowadza jakby świat muzyki, y, rozwija ich y, talenty y, muzyczne, instrumentalne i wokalne.
Pomimo że zajęcia muzykomanii trwają dopiero pół roku, uczestnicy już mogą pochwalić się sukcesami. Jedną z najbardziej utalentowanych wokalistek doskonalących swój warsztat pod okiem Eweliny Krawiec jest Roxana Micek, która wygrała powiatowy konkurs wokalny pod hasłem Śpiewaj razem z nami i będzie reprezentować nasz region w kolejnym etapie konkursu w Przemyślu.
Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old and made a restless. It was just like a movie. It was just like a song.
Dla miłośników gry na instrumentach zorganizowano warsztaty gry na keyboardzie prowadzone przez Damiana Krawca oraz na gitarze, które z kolei prowadzi Mateusz Klucznik. Największą popularnością jednak, zwłaszcza wśród najmłodszych, cieszą się zajęcia wokalne prowadzone przez Ewelinę Krawiec.
My już śpiewamy tak od dawna, ale tak naprawdę na takie zajęcia wokalne, takie profesjonalne zaczęłyśmy chodzić, już rok chodzimy.
Zwykle śpiewamy po angielsku, ponieważ większość piosenek podoba nam się po tym języku, ale są też piosenki, które nam się podobają po polsku i staramy się też śpiewać trochę po naszym ojczystym języku.
Serdecznie zapraszamy do Domu Kultury w Nagawczynie na zajęcia z muzykomanii, gdzie jest olbrzymia oferta dla dzieci, dla dorosłych, dla młodzieży dotycząca nauki zarówno wokalu, jak i gry na instrumentach. Muzykomania działa od pół roku, cieszy się bardzo dużą popularnością i cieszymy się, że gości u nas w Domu Kultury w Nagawczynie.
Każdy, kto chciałby rozwijać swoje muzyczne pasje lub dopiero poznawać świat muzyki, może jeszcze zapisać się na warsztaty w Domu Kultury w Nagawczynie codziennie od godziny dwunastej. Zatem pasjonująca kraina dźwięków czeka na Państwa, z pewnością warto skorzystać z tego zaproszenia.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.